Uważaj! Popełniasz duży błąd, jeśli myślisz, że otłuszczone nerki to problem, który można łatwo rozwiązać za pomocą prostej diety. Być może nigdy się nad tym nie zastanawiałeś, ale nie ma to znaczenia, jeśli używasz odpowiednich ziół. Zioła mogą nie tylko oczyścić wątrobę, ale także całkowicie odmienić twoje zdrowie. Możesz czuć się zmęczony przez cały czas, mieć ciężki brzuch lub nawet zauważyć uparty tłuszcz z brzucha, który nie znika. Jeśli powiem ci, że te objawy mogą być oznakami, że twoja wątroba woła o pomoc, w tym filmie ujawnię zioła, które mogą być twoimi prawdziwymi sprzymierzeńcami, jeśli chodzi o walkę ze stłuszczeniem wątroby. Co najlepsze, większość z nich jest łatwo dostępna już teraz. Czy wiesz, kiedy twoja wątroba woła o pomoc? Dziewięć znaków ostrzegawczych jest często pomijanych, ale ignorowanie ich może być śmiertelne. Pierwszy sygnał jest najpoważniejszy. Poniżej pokażę Ci, jak rozpoznać oznaki, że twoja wątroba może być w tarapatach oraz zioła, które pomogą Ci uratować zdrowie. Numer jeden. Przyrost masy ciała i utrata apetytu. Być może zauważyłeś, że twój apetyt się zmniejszył lub że tracisz na wadze bez wyraźnego powodu. Są to subtelne, ale bardzo ważne oznaki, że wątroba może mieć kłopoty. Nieprawidłowe funkcjonowanie wątroby może powodować utratę masy ciała i zmniejszenie apetytu. Utrata ta może być tak stopniowa, że nie zostanie zauważona, dopóki problem nie stanie się poważny. Jeśli zauważysz te zmiany, nadszedł czas, aby skonsultować się z lekarzem. Numer osiem. Swędzenie skóry. Utrzymujące się swędzenie może być irytujące, ale może również wskazywać na przeciążenie wątroby. Swędzenie może wystąpić, gdy wątroba nie jest w stanie skutecznie eliminować toksyn. Dzieje się tak nawet wtedy, gdy nie ma oczywistej przyczyny, takiej jak alergia lub suchość skóry. Jest to objaw, który jest często pomijany, ale może być oznaką poważnych problemów z wątrobą. Ważne jest, aby pamiętać, że wątroba może próbować powiedzieć ci, że coś jest nie tak, jeśli swędzenie jest stałe i nie można zidentyfikować przyczyny. Numer siedem. Chroniczne zmęczenie. Może się zdarzyć, że obudzisz się zmęczony po dobrze przespanej nocy. To zmęczenie jest czymś więcej niż zwykłym uczuciem zmęczenia. Ciągłe zmęczenie może być często spowodowane przepracowaniem lub uszkodzeniem wątroby. Gdy wątroba nie funkcjonuje prawidłowo, toksyny mogą się gromadzić, powodując ciągłe uczucie zmęczenia. Jeśli zmęczenie jest ciągłe i bez wyraźnego powodu, być może trzeba poprosić wątrobę o pomoc. Nie ignoruj tego uczucia. Twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. Numer sześć. Wzdęty brzuch. Jeśli twój brzuch zawsze jest wzdęty, może to być coś więcej niż tylko problem trawienny. Gdy wątroba nie funkcjonuje prawidłowo, płyn może gromadzić się w jamie brzusznej, powodując wzdęcia. Nie jest to tylko uczucie ciężkości po jedzeniu. Ten uporczywy dyskomfort może być oznaką poważnego problemu.
Jeśli zauważysz wzdęcia brzucha, zazwyczaj są one związane z jedzeniem. Jeśli jednak wzdęcia występują często i nie wydają się być związane z tym, co zjadłeś, dobrym pomysłem jest sprawdzenie wątroby. Może to być znak ostrzegawczy, którego nie należy ignorować. Numer pięć. Nudności i wymioty. Jeśli masz częste nudności i wymioty bez wyraźnego powodu, twoja wątroba może być przeciążona. Jeśli wątroba nie jest w stanie skutecznie filtrować toksyn, mogą one powodować nudności i wymioty. Jeśli objaw ten występuje często lub jest powiązany z problemami żołądkowymi, być może nadszedł czas, aby zbadać wątrobę. Zignorowanie tej informacji może oznaczać, że poważny problem nie jest leczony. Naszym zadaniem jest słuchanie ciała, które jest inteligentne i daje nam sygnały ostrzegawcze. Numer cztery. Ból brzucha. Jeśli odczuwasz ból lub dyskomfort w prawej górnej części brzucha, może to być oznaką stanu zapalnego wątroby. Ból ten może być ignorowany lub mylony z innymi problemami, takimi jak niestrawność. Jeśli jednak ból utrzymuje się, może to oznaczać, że wątroba nie funkcjonuje prawidłowo. Gdy wątroba jest osłabiona, może to powodować szereg subtelnych objawów. Ważne jest, aby nie ignorować tego bólu i zastanowić się nad możliwością, że narząd woła o pomoc. Numer trzy. Ciemny mocz i blade stolce. Czy zauważyłeś zmianę koloru swojego moczu? Ciemniejszy mocz lub jaśniejsze stolce mogą wskazywać, że wątroba nie funkcjonuje prawidłowo. Wątroba jest odpowiedzialna za przetwarzanie żółci, która nadaje kolor moczowi i kałowi. Zmiana koloru może wystąpić, gdy funkcja ta jest zaburzona. Ciemny mocz może wskazywać, że bilirubina jest eliminowana przez nerki zamiast przez wątrobę. Objawy te można łatwo przeoczyć, ale nie należy tego robić. Objawy te mogą być pierwszym sygnałem, że wątroba wymaga leczenia. Numer dwa. Łatwe powstawanie siniaków. Czy zauważyłeś, że łatwo się siniaczysz? Może to oznaczać, że wątroba nie wytwarza wystarczającej ilości białek krzepnięcia. Gdy funkcja wątroby polegająca na wytwarzaniu substancji, które pomagają w krzepnięciu krwi, jest upośledzona, możesz zauważyć więcej siniaków. Może to być coś więcej niż problem kosmetyczny. Jest to znak ostrzegawczy, że wątroba może być osłabiona. Te małe oznaki mogą pomóc zidentyfikować poważny problem, zanim się pogorszy. Pierwszy. Żółtaczka. Czy zauważyłeś, że twoja skóra lub oczy zmieniają kolor na żółty? To powinien być znak ostrzegawczy. Kiedy bilirubina, która jest normalnie eliminowana i przetwarzana przez wątrobę, gromadzi się we krwi, powoduje żółtaczkę. Bilirubina gromadzi się, gdy wątroba nie jest w stanie wykonywać swojej funkcji. Rezultatem jest żółta skóra i żółte oczy. Jest to bardzo widoczny znak, że wątroba nie funkcjonuje prawidłowo. Ważne jest, aby szukać pomocy medycznej, gdy tylko zauważysz zmianę w swoim wyglądzie.
Zignorowanie tego objawu może prowadzić do poważniejszych komplikacji. Czy wiesz, że niektóre silne zioła mogą pomóc oczyścić stłuszczoną wątrobę w sposób naturalny i skuteczny? Rośliny te są nie tylko łatwo dostępne, ale także od wieków wykorzystywane do przywracania zdrowia i detoksykacji organizmu. Oto trzynaście potężnych naturalnych sekretów wspomagających wątrobę. Numer jeden. Ostropest plamisty. Zioło ostropestu plamistego jest dobrze znane ze swojej zdolności do regeneracji i ochrony wątroby. Roślina ta jest bogata w sylimarynę, która ma właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. Sylimaryna chroni wątrobę przed dalszymi uszkodzeniami i naprawia uszkodzone komórki wątroby. Jest niezbędna dla każdego, kto chce oczyścić wątrobę i zredukować tkankę tłuszczową. Ostropest plamisty w postaci naparu lub suplementu jest dobrym sposobem na poprawę zdrowia wątroby. Numer dwa. Mniszek lekarski. Korzenie i liście mniszka lekarskiego mogą wydawać się proste, ale mają znaczący wpływ na funkcjonowanie wątroby. Stymulują wydzielanie żółci, która jest niezbędna do trawienia i eliminacji toksyn. Mniszek lekarski ma właściwości moczopędne, które oczyszczają organizm i odciążają wątrobę. Dodaj mniszek lekarski do swojej diety w postaci herbaty lub sałatek, aby promować zdrowie wątroby. Numer trzy. Karczoch. Karczochy są znane ze swoich właściwości trawiennych, ale wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że mogą być również potężnym sprzymierzeńcem, jeśli chodzi o oczyszczanie wątroby. Karczochy są bogate w cynarynę i promują żółć, substancję, która pomaga w trawieniu i przetwarzaniu tłuszczów. Może to zmniejszyć gromadzenie się tłuszczów w wątrobie. Ich właściwości detoksykacyjne pomagają również eliminować toksyny, zmniejszając obciążenie wątroby. Włącz karczochy do swojej codziennej diety. Możesz używać go jako głównego składnika potraw lub herbat ziołowych. To smaczny i skuteczny sposób na zadbanie o wątrobę. Numer cztery. Kurkuma. Kurkuma, znana również jako szafran indyjski, jest jednym z najpotężniejszych ziół występujących w przyrodzie w celu zmniejszenia stanu zapalnego i odmłodzenia wątroby. Kurkumina, jej główny składnik, ma właściwości przeciwzapalne, które zmniejszają stan zapalny wątroby i promują zdrowie wątroby. Kurkuma stymuluje również produkcję żółci, która wspomaga trawienie i pomaga rozkładać tłuszcze. Kurkuma w postaci soku lub jako składnik żywności jest potężnym i naturalnym sposobem na ożywienie i ochronę wątroby. Numer pięć. Korzeń lukrecji. Korzeń lukrecji, kolejne potężne zioło, może chronić wątrobę przed uszkodzeniami spowodowanymi przez substancje toksyczne. Korzeń lukrecji znany jest ze swoich właściwości przeciwutleniających i przeciwzapalnych. Pomaga neutralizować wolne rodniki, które mogą uszkadzać komórki wątroby. Zioło to pomaga również zmniejszyć stan zapalny wątroby, wspomaga regenerację komórek i utrzymuje wątrobę w zdrowiu.
Regularne picie herbaty z lukrecji może pomóc w dalszej ochronie wątroby. Numer sześć. Boldo. Boldo jest stosowany od wieków w leczeniu wątroby. Jego liście stymulują produkcję żółci, która wspomaga trawienie i usuwa toksyny z wątroby. Boldo jest doskonałym wyborem do oczyszczania wątroby, ponieważ ma zarówno właściwości trawienne, jak i detoksykujące. Boldo jest dostępne w postaci herbaty, a jego skuteczność została powszechnie uznana przez tych, którzy chcą utrzymać optymalne funkcjonowanie wątroby. Numer siedem. Zielona herbata. Zielona herbata to nie tylko relaksujący napój, ale także silny środek odtruwający wątrobę. Zielona herbata jest bogata w przeciwutleniacze i katechiny, które pomagają w detoksykacji wątroby. Zielona herbata może również pomóc w spalaniu tłuszczu, co jest szczególnie przydatne dla osób ze stłuszczeniem wątroby. Regularne spożywanie zielonej herbaty może utrzymać wątrobę w zdrowiu i czystości, a także zapewnić inne korzyści zdrowotne. Numer osiem. Skrzyp. Skrzyp ma właściwości moczopędne, które pomagają wyeliminować toksyny z wątroby. Skrzyp jest nie tylko skuteczny w promowaniu eliminacji płynów, ale działa również jako środek przeciwzapalny, który chroni wątrobę. Skrzyp zarówno w postaci naparu, jak i suplementu jest w stanie promować detoksykację wątroby.